Maciej Kmiecik, witam w kolejnym wydaniu rozmów nie tylko o sporcie. Dziś porozmawiamy o żużlu, bo moim gościem jest Mateusz Szczepaniak. Witam Cię serdecznie.
Witam.
Mateusz Szczepaniak to żużlowiec rodem z Ostrowa Wielkopolskiego, ale nie można o Tobie powiedzieć jako wychowanku ostrowskiego klubu, bo Ty zaczynałeś w Pile. Tak naprawdę jeden sezon tylko w Ostrowie jeździłeś, 2015. Powiedz właśnie, jak to było, że zacząłeś swoją przygodę z żużlem akurat w pilskiej Polonii?
No pierwsze kółka kręciłem na ostrowskim torze jeszcze przed licencją, a tą licencję zdałem w Pile, bo tam był akurat Michał, brat, jeździł drugi rok i chcieli mnie tam jako juniora i tam zdałem tą licencję. Tak się losy toczyły, że dopiero w 2015 jeździłem w swoim mieście.
Bo jak zaczynałeś, to były też właśnie takie początki nowego klubu w Ostrowie Wielkopolskim, klubu motorowego Ostrów, końcówka Iskry, także to nie były dobre czasy chyba dla żużla w Ostrowie wtedy.
No różne czasy na pewno były, tym bardziej Piła wtedy była w Ekstralidze, to też były jakieś tam moje marzenia, aspiracje i no ten pierwszy rok akurat Piła też nie miała dobrego, bo tam upadł ten klub po tym sezonie, więc różnie to wyszło, ale po tym pierwszym roku poszedłem do Częstochowy, no Ostrów, jak wiemy, miał różne przygody tutaj, te kluby i różnie to wyglądało.
A byłeś, tak można powiedzieć, w cudzysłowie skazany na żużel, będąc synem Andrzeja Szczepaniaka, byłego żużlowca i bratem Michała?
No, skazany na pewno ten żużel był wszędzie i w naszej rodzinie, bo od małego z mamą chodziliśmy na stadion, siedzieliśmy obok parkingu i <clears throat> widzieliśmy te zawody. Pamiętam tą ekipę Jacek Bruchheiser, Marek Latosi, Marek Garsztka i tak ta cała ekipa jeździła i na pewno z dzieciństwa pamiętam te zawody i no zawsze.
A pomagałeś tacie w warsztacie? Gdzieś tam ciągnęło cię do tego, żeby trochę pogrzebać przy sprzęcie?
No czasami tam siedziałem z nim w warsztacie klubowym na stadionie i widziałem to wszystko od środka, jak tam chłopaki szykują motory i to na pewno mi się podobało. Później Michał zaczął jeździć i ten żużel wszędzie był. No co prawda ja zacząłem może tak więcej konkretnie jeździć na dużym motorze w wieku 15 lat, czyli rok przed licencją, ale to wystarczyło.
No i tych sukcesów juniorskich było sporo. Wygrałeś m.in. brązowy kask 2006 rok, ale największy sukces to drużynowe Mistrzostwo Świata Juniorów 2007 rok Abensberg.
No tak wychodzi na pewno Mistrzostwo Świata drużynowe to duży sukces, tym bardziej, że praktycznie każdy z nas z tej drużyny punktował na podobnym poziomie i dołożył tą cegiełkę.
No na pewno to cieszyło i zostaje w pamięci do dzisiaj.
Pamiętam te zawody, akurat miałem okazję być, niemiecka miejscowość Abensberg, to jest tam zupełnie inny klimat jest żużlowy, jak tak pozwiedzałeś trochę Europy, świata, jeżdżąc po różnych torach, gdzie właśnie najlepiej się jeździ tak najspokojniej, bo Polska to jest presja, a gdzie jest taki klimat taki lightowy dla żużla?
Ciężko powiedzieć, na pewno no w tych Niemczech to jest zawody, to jest piknik dla kibiców i to zawody dużo, dużo dłużej trwają tam i na pewno to jest wszystko robione na spokojniej. No Szwecja też jest klimat spokojny, Anglia podobnie, trochę może już tam ta presja w niektórych zawodach jest minimalnie większa, ale no nigdzie nie jest porównywalna do Polski, gdzie no kibice żyją tym sportem nie tylko w niedzielę, nie tylko podczas zawodów, ale i cały, cały czas.
A tak naprawdę za juniora chyba masz największe sukcesy, bo tam i były drużynowe Mistrzostwa Polski i medale 3 chyba masz, jeśli dobrze liczę. Młodzieżowe drużynowe Mistrzostwo Polski, bo wtedy tak to się nazywało, chyba złoty medal. Wspomniany wcześniej brązowy kask. Załapałeś się chyba też na klubowy Puchar Europy. Trochę tego było, gdzieś tam kolekcja trofeów.
No tak, no trofeów trochę jest, no czasami też bywało, że nie jechałem w tych zawodach, a chłopaki z drużyny zdobywali te trofea, więc gdzieś tam nie dopisali do tych wyników, ale kilka zdarzyło się też wywalczyć własną jazdą, więc na pewno to cieszy, jakieś tam wspomnienia są z tego wieku juniora, ale no już trochę czasu od tego minęło.
A który sezon uważasz za najlepszy w swojej karierze? Bo tak patrząc na same wyniki, to 2,17 chyba by się rzutował. On najlepsza średnia w pierwszej lidze. Awansowałeś wtedy do cyklu SEC, 7. miejsce, chyba tam w generalnej klasyfikacji. To był taki najlepszy twój sezon?
No jak do tej pory tak. I tak to wychodzi, że no ta średnia była dobra. Te indywidualne zawody też wychodziły praktycznie wszędzie, bo też byłem w finale Grand Prix Challenge, gdzie też te eliminacje naprawdę nie były łatwe. I pamiętam ten półfinał też w Abensbergu był i jechała silna ekipa, ja zająłem trzecie miejsce i na pewno to cieszyło i no dobrze wspominam ten sezon. Liga była praktycznie cały czas na dobrym poziomie i czułem taką pewność, że jadę na zawody i jestem pewny siebie, że będzie dobry wynik. Sprzęt do tego spisywał się też bardzo dobrze.
A z czego to wynikało właśnie? Bo to sprzęt mówi się, że buduje zawodnika, potem to wpływa właśnie też na głowę, na mentalność, bo jak nie idzie, to się szuka gdzieś tam pewnie problemów wszędzie, a jak jest ta właśnie pewność, trafia się w tak zwany złoty silnik, nie wiem, czy to akurat przejeździłeś wtedy, nie wiem, sezon na jednym silniku, czy wtedy wszystko zgrało, jak to wspominasz?
No ciężko powiedzieć, gdzie tu jest klucz do tego sukcesu i na pewno, no tak, miałem wtedy nowy silnik, którym przejeździłem większość większość zawodów i on tam na początku mnie wyniósł na ten lepszy poziom. No później tak, przez tatę i na pewno to nakręcało tą pewność i dobrą jazdę, bo tak jak mówię, pamiętam ten półfinał do challenge'u w Abensbergu, gdzie dzień wcześniej mieliśmy ligę w Daugavpils i no, w Daugavpils jechałem na tym silniku najlepszym, a na drugi dzień już nie było szans, żeby tam na kołach się dostać do Niemiec.
Silnik przygotowany przez tatę?
No i na drugi dzień jechałem na silniku pożyczonym od Michała, bo mój sprzęt jechał z Łotwy i też było dobrze, bo zająłem to trzecie miejsce, więc no jest taka pewność z czasem już przy dobrych wynikach i jest spokój w głowie i wiadomo, co robić w niektórych sytuacjach, jak ustawiać ten sprzęt. No a jak jest zły wynik, to idzie w drugą stronę i też ciężko czasami coś tam wymyśleć.
No bo wtedy jako pierwszoligowiec, najlepszy pierwszoligowiec, dotarłeś się tak naprawdę o Grand Prix. Jeździłeś jako pełnoprawny uczestnik cyklu, to była zupełnie inna półka. W tamtej formie chyba z powodzeniem mógłbyś się ścigać w Ekstralidze.
No, tak się czułem, że i tak wychodziło, bo w tych eliminacjach, w tych zawodach indywidualnych jeździłem z zawodnikami ekstraligowymi, udało się z nimi wygrywać, więc no wtedy mógłbym jeździć na dobrym poziomie w Ekstralidze. No, po tym sezonie chciałem iść do Ekstraligi, ale no żaden klub nie był zainteresowany i ciężko gdzieś tam cokolwiek było znaleźć.
Zanim wrócimy do tych ostatnich trzech sezonów, które spędziłeś w Rybniku, porozmawiajmy o tym sezonie 2015, jedynym w Ostrowie Wielkopolskim. Powiedz, jak to jest właśnie startować tutaj w rodzinnym mieście z perspektywy lokalnego zawodnika, bo z tego, co mówicie, to nie jest łatwy kawałek chleba. Ta presja kibiców, hejt czasami naprawdę jest zbyt duży.
No są dwa oblicza tego, bo na pewno dużo znajomych jest w Ostrowie i wiemy, Ostrów nie jest dużym miastem i dużo ludzi się zna. Na pewno dużo było jakiejś tam pozytywnej energii od znajomych, bo każdy się tym interesował. Wielu znajomych zaczęło chodzić na żużel, bo mnie zna i wcześniej nie chodzili. I to na pewno było fajne, no ale też właśnie przy tych gorszych wynikach drużyny, przy porażkach można też odczuć na mieście różne słowa nieprzyjemne i na pewno czasami to się zdarzało.
Ale to się zdarzało nawet, nie wiem, że kibic do ciebie podchodził i mówił, że zawaliłeś mecz, pojechałeś słabo, czy nie wiem, to był tylko internet, jak to wyglądało?
No tak, zdarzało się, nie wiem, stać w kolejce W sklepie i za plecami słyszę, co tak słabo wczoraj było i takie no, jakieś nieprzyjemne słowa czasami, to tak powiedziałem teraz delikatniejsze rozmowy, ale czasami było gorzej. Też pamiętam właśnie po tych barażach, gdzie później jechaliśmy z Rzeszowem po przegranym finale i no, po meczu w Ostrowie wyszliśmy do kibiców i no naprawdę był mocny atak w naszą stronę i dosyć niecenzuralne słowa i
Odechciało wam się wtedy jeździć w Ostrowie tak na dobre?
no po pierwsze no trochę ta atmosfera, no nie mówię, bo to były jednostki kibiców, które takie słowa mówiły. Na pewno nie ma co mówić, że to jest duża większość, ale to były jednostki, ale no
A czasami te jednostki mogą rzutować na całokształt tego wszystkiego niestety.
no tak, takie rzeczy też się zapamiętuje i to też w głowie zostaje. No do tego problemy klubowe i różne sytuacje, więc no, na jakiś czas odechciało się.
Mówię w kontekście też tego hejtu, no, który spotkał świętej pamięci Tomasza Jędrzejaka. Też pojawiały się wtedy informacje, że jednak gdzieś tam to odejście do Rzeszowa źle było odebrane przez ostrowskich kibiców. Tutaj naprawdę apel do wszystkich, bo no, żużel to nie jest łatwy sport. Nikt nie chce przegrywać, każdy chce wygrywać, a nie zawsze się po prostu to udaje.
No tak, tak.
A jak w Rybniku to jest odbierane? Bo no też jesteś teraz po sezonie, który był nieudany, a kibice wam bardzo fajnie podziękowali.
No tak, kibice w Rybniku w tym roku naprawdę czułem od nich duże wsparcie, bo wiele wiadomości po tych gorszych meczach i po tych czasami zmianach w trakcie meczów dostawałem dużo pozytywnej wiadomości, wsparcia i na pewno większy atak i tam hejt poszedł może na prezesa klubu, więc różnie to się odbywało, ale no nie jest łatwo czasami gdzieś z jednej strony kibice to widzą z zewnątrz, że my w niedzielę jeździmy i po przegranym meczu jedziemy po prostu do domu, a to tak nie do końca wygląda, bo każdy z nas się przejmuje tym wynikiem, każdy z nas chce po prostu wygrywać.
Mhm. I zabierasz to wszystko, że tak powiem, ten bagaż, ten ciężar do siebie, do domu właśnie, nie? I ty z nim wracasz, no bo to też jest inaczej przeżywać chyba porażkę w swoim rodzinnym mieście, gdzie jesteś tu cały czas na co dzień, a inaczej w mieście, nie wiem, 200 kilometrów od miejsca zamieszkania.
No trochę tak i ciężko powiedzieć, to przełożyć to na słowa, co czasami się odczuwa po gorszym meczu, po tym hejcie czasami, więc na pewno głowa czasami jest duża i ciężka i tych myśli jest wiele. Do tego czasami dochodzą właśnie te jakieś informacje, wiadomości, komentarze Jeszcze bardziej pogarszają tą atmosferę i to wszystko utrudnia i narasta z każdym gorszym wynikiem. I ciężko się czasami podnosić i no, są ludzie, którzy to rozumieją i wiedzą, że nie można wiecznie atakować, bo pod taśmą jest czterech zawodników i ktoś musi być pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, a każdy chce być pierwszy po prostu i są ludzie tacy, ale są też jeszcze jednostki, którzy tego nie rozumieją i wylewają swoje, nie wiem, jakieś tam obelgi i swoje ciśnienia na nas, na sport, na zawodników.
A powiedz, myślisz o przyszłości, bo spędziłeś 3 sezony w Rybniku, były fajne okresy, był ten awans. Pamiętam w zeszłym roku, jak pokonaliście właśnie Ostrów w tym finale, piękne zachowanie kibiców, którzy podziękowali też drużynie z Ostrowa za walkę do końca. No i ten sezon taki no trudny, pandemiczny, gdzie byliście skazywani na spadek. Tak naprawdę sam mówiłeś w wywiadach, że człowiek gdzieś tam się łudził, ale wiedział, że tak naprawdę no, ten zespół jest skazany na degradację.
No, wiedzieliśmy, że nie będzie łatwo. Każdy z nas w siebie wierzył w tym roku teraz w Ekstralidze, że jest w stanie punktować na dobrym poziomie, ale no to musiały być naprawdę bardzo sprzyjające warunki, żeby to się udało, żebyśmy się utrzymali w Ekstralidze, bo wiemy, jaki tam jest poziom i tak to wyglądało, a u nas te warunki były czasami wręcz odwrotne od bardzo sprzyjających i to jeszcze bardziej pogarszało ten wynik. No takie jest moje zdanie. Na pewno każdy ma swój punkt widzenia i każdy to widzi po swojemu.
Prezes Mroczek już niektórych zawodników przedstawił jako reprezentantów rybnickiego klubu na kolejny sezon. Czy z tobą jakiekolwiek były rozmowy? Czy chciałbyś tam zostać?
Nie, ze mną nie było żadnych rozmów i prezes jak do tej pory nie poruszył tematu mojego pozostania w Rybniku i no na ten moment no to muszę jakoś tam szukać klubu.
A gdyby odezwał się Ostrów?
Oj, nie wiem, też się Ostrów nie odzywał i na razie jeszcze jedzie sezon, tak, jeszcze jadą i nie wiem.
Bo jeszcze jedzie sezon, to miałbyś blisko na stadion tradycyjnie.
<laughs> No tak, no to jest duży plus, ale tak jak mówię, na pewno temat jeszcze do gadania i na pewno jeszcze trochę czasu na to potrzeba.
Mateusz, co ci pozostaje życzyć, żebyś powtórzył 2017 rok, jeszcze nie raz i dwa, tylko ta końcówka, może następne lata tej kariery, bo przecież jeszcze jesteś młodym zawodnikiem, jeszcze można trochę pojeździć na wysokim poziomie, żeby było nawiązanie do tych najlepszych lat, bo ci normalni kibice z Ostrowa trzymają kciuki za swoich i na pewno też czujesz to, że prawdziwi fani gdzieś tam cały czas mówią, że jesteś ostrowianinem, że Tu się wychowałeś, pomimo tego, że rzadko startowałeś w Ostrowie i miejmy nadzieję, że nawiążesz, a swoją drogą może kiedyś jeszcze twoje drogi zawitają do Ostrowa.
A, no może tak. Na pewno w miastach widać, że kibice chcą zawodników ze swoich miast oglądać i da się to odczuć. I no teraz w ostatnim czasie też kilka dostałem wiadomości czy słów, żebym wracał do Ostrowa, ale no tak jak mówię, no, jeszcze czas do dogadania i zobaczymy, co przyszłość pokaże.
Ja mam nadzieję, że być może jeszcze te drogi ostrowsko z rodziną Szczepaniaków spotkają się. Jeszcze może na koniec. A Michał zakończył karierę?
No w tym roku miał kontrakt warszawski w Rybniku, ale no, zawiesił, pojeździł na treningach i chciał sobie odpuścić i na ten moment, no ostatnie lata nie trafiał dobrze i też w każdym klubie praktycznie były problemy finansowe i to go też trochę zraziło do tego sportu. No
To jeszcze może będzie okazja z Michałem podsumować jego karierę, bo przecież też trochę ładnych lat pojeździł i parę fajnych sukcesów miał.
tak. Też trochę lat, tak. I on więcej w Ostrowie jeździł ode mnie.
Zdecydowanie. I było też dużo sukcesów. Bracia Szczepaniakowie, dzisiaj Mateusz moim gościem. Miejmy nadzieję, że w przyszłości może ponownie zawodnik Ostrowskiego Klubu. Po cichu liczymy na to, zobaczymy, co czas przyniesie. Dziękuję Ci, Mateusz, serdecznie za wizytę w studio.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu Rozmów nie tylko o sporcie.